Cześć, stoję przy miejscu, gdzie za chwilę będzie się spotykał nasz kościół. To jest miejsce na Zaciszu też, niedaleko stąd jest metro Kondratowicza, jakieś 700 metrów i przez parę minut, 8-7 minut na piechotę dochodzimy do tego miejsca. Z drugiej strony od tego miejsca mamy Centrum Handlowe Targówek. Mamy też tutaj własne, będziemy mieli własny parking za szlabanem, który będziemy sami otwierać i 20 miejsc parkingowych naszych osobistych plus okoliczne różne miejsca parkingowe, które też będą, zwłaszcza w niedzielę, dostępne. I pokażę Wam za chwilę, jak wygląda okolica i tak naprawdę jest bardzo łatwo trafić, bo po drugiej stronie jest ta ulica Świętego Wincentego, z której wszystko jakby widać od razu nasze pomieszczenie. Jak będziecie szukali nas, to my postawimy różne banery, różne roll-upy i zobaczycie, gdzie jesteśmy. Na pewno znajdziecie bardzo fajne miejsce z super ekspresem kolbowym do kawy, ogromnym, dzięki któremu będziemy mogli pić pyszną kawę. Dla tych, którzy podróżujecie samochodami, to jest bardzo blisko z trasy toruńskiej z S8. Zjeżdża się i się dojeżdża do tego miejsca około 2 minut, minutę tak naprawdę. Także dla wszystkich posiadaczy aut to jest super dojazd, dużo lepszy niż był wcześniej na ulicy Wybornej, gdzie byliśmy przez ostatnie 7 lat. Wszedłem z metra i z tej stacji metra Kondratowicza w prostej linii się idzie 700-600 metrów do naszego nowego miejsca.
Jak mu nie wierzyć, jak mu nie ufać, w życiu nie zawiódł nigdy mnie. Na rękach nosił, szanował każdy mój krok. Przecierał mi szlak i karczował lasy, bym widział cel. Jak mu nie wierzyć,